Sorry, że nie było aż tak długo filmiku, ale po prostu nie miałam czasu i teraz będzie filmik z moją koleżanką Nikolą. Ona teraz też ma kanał, ale będzie miała niedługo inną nazwę, bo niestety nie da jej się wyszukać i ma dwa filmy. Właśnie nadjeżdża, czekajcie.
Na YouTube'a?
Nikola! Przywitaj się.
Mm, hi.
<laughs> Nikola dopiero się dowiedziała.
Bre, ale wrzucaj częściej te odcinki, bo ja od chyba kilku dni nic nie mam i mi tyle nudno.
No wiem, właśnie widzom mówię, bo nie miałam ostatnio trochę czasu. Jesteśmy właśnie same na hulajnogach.
Skąd sobie to pole chciałam zrobić na odcinku, że się rzucę tak. Ej, chodź!
<laughs>
A, nigdzie pola nie ma.
No to... Widok.
A takiego wreszcie.
To nie jest pole.
Ale mi chodzi o takie, gdzie jest siano, żeby ła- miękko było.
<laughs>
Ej! Sandra je...
Ale to siano to może być wys- wysuszony gnój, ogólnie wysiany. Naprawdę.
Nie, nie.
<laughs> Właśnie.
A ja pokażę wam, jak skaczę na hulajnodze. Sandra nie umie.
I y, zaraz y, od razu wlecą dwa filmy, y, y, bo teraz to jak na razie wam nie pokażę, bo Nikoli się trochę hulajnoga zepsuła i, i ten, y, i jej trochę hamulec nie działa, więc musimy wykombinować, jak Nikola będzie hamowała, więc jak na razie to patrz.